Cześć, z tej strony Lucar, a to jest kolejny odcinek V V V. To jest bardzo schizowy poziom, już wam mówię, więc <laughs> tutaj się przygotujcie na niezłe schizy. O, i moje właśnie ginięcie, bo mamy sześć, musimy sześćdziesiąt sekund tutaj przetrwać. No. Ale dobra, to dobra, to jest takie sześćdziesiąt. Że po prostu jak zrobimy okrągłą dziesiątkę, to nam się zapisuje. Albo od piątkę. Aha, jest nawet lepiej. Dobra. Prawie. Także tutaj będzie chyba cały odcinek na tym jednym poziomie, bo to będzie strasznie ciężkie dla mnie. Jak sami widzicie, już się nie zapowiada za dobrze. Kurde. Eh. Nie. Trzeba mieć inną strategię. Nie. Dobra, mam już. Jak będą te niżej lecieć. W sumie na to też działa. Nie, jednak nie. Ale jest czterdzieści. O, już z dwóch stron lecą. Ja teraz zachowuję ciszę, bo się skupiam. I to jest trudny poziom. Podrapię się, nic nie klikam. Dobra, już, już mogę klikać. Ups. Może lepiej wychodziło mi to, jak nie klikałem, co? Aha. Jedną ręką. Ło. Ło. Prawie dwadzieścia pięć sekund. Już ponad połowa. Tylko że teraz jeszcze ta trudniejsza. Mniejsza połowa. Nie. Nie. Tutaj trzeba to tak zrobić. Nie, jednak nie. Trzeba to po prostu unikać. A, ale jest dwadzieścia. Jest... O, teraz po dwa lecą. Uj, uj, uj. O.
Prawie. Ale już wiem, jak unikać. Ha, jest piętnaście. Jednak nie będzie cały odcinek na to spędzony. Kurde, trzy minuty już. Jak ja nie rozumiem gości, którzy to robią od razu. sześćdziesiąt sekund na raz. A są tacy na YouTubie, ostatnio oglądałem. Serio? Tak mało mi brakło. I wracamy po przerwie. Ktoś mi przeszkodził, ale to jest nic. Kolację miałem, także zjadłem właśnie przed chwilą. Ale nie mogę wyłączyć niestety tej gry, więc... <laughs> Boże. Dwa, potem takie, potem dwa takie. Zawsze w tym samym miejscu, zauważyłem. A, jest dziesięć sekund. To jest łatwiejsze. Teraz jest pięć już. O, tego nie lubię. Łaha, udało się. Cześć. A. Ej, jak, ale co? No, od razu lepiej. Jednak mi się pomyliło co do tego poziomu, to jeszcze nie jest ten schizowy. To jest jeszcze taki normalny. I nie wiem, ile jednak w sumie nagrywam, ale krótko będzie. Mniej niż dziesięć minut na pewno. O Boże, gdzie będzie? Tam są trzy pytajniki, także będzie od u, u góry. Tylko jak tam dojść? Spróbuję dojść tam... Zobaczymy, czy mi się uda. Tak, spróbuję dojść. Bo... O, to żem zepsuł. I teraz w lewo. Może tak się da, może nie. Według mnie powinno się dać. Nie, to był taki czerwony. O, mam jakiś teleporcik. Tak, teraz mapa. Dobra, czyli to był tylko taki... Jak tam dojść? Nie mam pojęcia. Ja się jeszcze... Tu, tutaj, tędy. Coś trzeba będzie pokombinować. Fuck, jak to zrobić? Kurczę.
Tak, to zrobić ok. Mi się wydaje, że dobrze. O Boże, co to jest? Chyba jakiś dodatkowy poziom robię. Aha, ja powinienem chyba do środka. Tak, do środka, okej. To tutaj. O Boże. Okej, jesteśmy. A, ha. Co ja robię, to ja nie wiem, mam nadzieję, że to jest... Że tak jakoś dojdę do tego kolegi. Ale co tu się dzieje, to ja nie wiem. To jest ten schizowy poziom, o którym myślałem. O Boże, znowu będę musiał Skype'a zakleić. O, nie tu. Może tu? Aha, to na takiej zasadzie będzie działać. Przez przypadek znalazłem, ale okej. Okay. Tak. To jest do tego zielonego. O nie. Aha. Tutaj wszedłem, to już stąd nie wyjdę, tak? W T F. Co tu się dzieje? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może tutaj. Może w prawo. Idziemy w lewo. Na sam dół dajesz. A, to, to są tak zrobione jednolite poziomy. Żeby zmylić. Może tutaj w prawo. O, coś mam. Jest teleport. O, jesteśmy na dobrej drodze. To też są schizy właśnie takie. Ach, muzyka się zmieniła. Tutaj dałem radę. W T F. Ha! Udało się. Nie! To jest gorsze od tych linek. Takie było chyba lepiej. Aha! Czemu skręciłeś? Nie, tak jest lepiej.
Okej, udało się. Tutaj jest znowu zabawa. Boże, jak to... Mam nadzieję, że w sumie to jest warte, bo to jest koniec gry już. Aha! Nie wziąłem checkpointa, super. O. Także... <laughs> Załóżmy, że tam to było dziewięć minut. Aha, dobra. O Boże. Nie! A. Jak ja to mam zrobić? Aha. Rozumiem. Nie, tak tego nie zrobię. Co? Gdzie ja mam w ogóle dojść? W prawo? Nie, chyba nie. Ach. U, nie tak. Zdecydowanie nie tak. Ach, prawie. Ale chyba wiem, gdzie mam dojść, więc jest już dobrze. Teraz tylko jeszcze tam dojść. Jest. Nie. Boże. To gdzie mam dojść? Czyżby tam? Nie, jak jest? Eee... Ach, widzę. Teraz widzę. Dobra, teraz to źle zrobiłem. Dobra. O, tutaj. A, a. Może na dół? Nie. Teraz tutaj. Ups. Jakby to zrobić? Jest ok. Aha. To jest straszne. Okej, udało się. Ugh. Dobra. O Boże.
Boże. Nie. Dobra, udało się. Nie. Gdzie mam dojść? Ach, do góry tylko. O, mamy już te kwadraciki. Co? Ach. To straszne. Co? Chyba tak. I mam dojść tak, więc muszę tu. O, dobra, jest. Teraz, żeby tam dojść. Nie. Dobra. Co? Aha. A tu? Aha. O Boże, to już jest schizowe. Ech. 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 Kurde. Nie. Za bardzo się rozpędziłem. Dobra. Nie. To jest jak na razie najtrudniejszy. Prawie. Aha, dobra. Jest. Teraz tak mogę polecieć. Jest. O Boże, serduszka. Ups. To mnie kuje, dobra. Aha, dobra. Gdzie mam teraz? Aha, dobra, widzę. Dobra. Ja przynajmniej widzę. I już wiem, co mam zrobić. Jest! E! Udało się. O, teraz łamane serduszko. Nie! To było takie... Teraz muszę w prawo. Nie, co? Muszę... Aha. To to było dobre, co ja zrobiłem. Uff. Teraz muszę do góry.
Dobra. Jest! Mam ostatniego. Ah, jak miło. <laughs> Jej. Czyżby to już był koniec gry? Level complete. Wszyscy, jest! Jest uwaga. Czy potem poziomie źle nas? Nie, wszyscy są. Aha. Dobra. Jeszcze ja się zgubiłem. A, nie mam sygnału. Dobra. I to było tyle w tym odcinku. Bo tak widzę, że już dosyć długo nagrywałem, więc trzymajcie się i cześć.